Dzień dobry, witamy pana w piątek w Łomży.
Dzień dobry, witam pięknie.
Czy to pańska pierwsza czy kolejna wizyta?
W Łomży jest to moja pierwsza wizyta. Ale muszę przyznać od razu na wstępie, macie naprawdę piękne miasto. Jest co prawda ciasno, tak jak jeździmy, ale jest fajnie, naprawdę fajne miasto.
Bo to małe powiatowe miasto, które kiedyś było wojewódzkim, a nawet stolicą guberni.
I zadba- ale zadbane jest i w ogóle to dla mnie jest najważniejsze, bo po tylu miastach, co my jeździmy, naprawdę muszę powiedzieć zadbane miasto.
No, jeździcie po tylu miastach, ale do Łomży to chyba dawno nikt z tyloma skromnymi, malutkimi i nawet można powiedzieć nie nazbyt zadbanymi samochodami nie przyjeżdżał.
A, że z tymi, tak? Okej.
Ma pan z nimi coś wspólnego?
Okay. Co nieco tak, co nieco tak, w sumie znam je wszystkie od środka, ale jeśli chodzi o to Łomżę, bo parę osób nas pyta, yy, dlaczego my do małych miast przyjeżdżamy, ale powiem tak, zaczęliśmy od dużych miast. Duże miasta, na przykład w tamtym roku Gdańsk. Byliśmy przez dwa miesiące w Gdańsku i przyznam szczerze, jak porównujemy teraz, bo w tym roku sobie objęliśmy strategię, pojeździmy po mniejszych miastach i widzimy, że te mniejsze miasta są, jakby lepiej to wszystko wygląda. Duże zainteresowanie, dlatego że przypuszczamy, że w mniejszych miastach mniej pojawiają się takie samochody, a w większych miastach jednak są częściej widywane.
Proszę pana, my mamy w Łomży z pięćdziesięciu albo więcej milionerów. Takich pięćdziesięciu to oficjalnych.
Dobrze wiedzieć.
No, także na pewno na takie furki byłoby ich stać.
A są?
Ale oni są anonimowi, ja niektórych się domyślam, ale nie pytałem o to nigdy.
A samochody widać?
Nie takie.
Okej, no czyli, czyli jest.
W każdym razie w tekście napisałem, że tutaj mamy, jeśli pan łaskawie się trochę pokaże, kolejno niech pan je nazwie.
Mamy Lamborghini Huracan Evo Spider, ale co ciekawe, bo to jest wersja cztery na cztery, natomiast jest wyjątkowa, jedyna w Europie, bo jest z kompresorem. Ten kompresor zamontowaliśmy rok temu do tego samochodu, generuje moc około dziewięćset koni, więc a w porównaniu do wersji fabrycznej, która ma sześćset czterdzieści koni, mamy spory przyrost.
Czyli pan jeszcze poprawia fabryczne Lamborghini?
Poprawiamy, tak, zajmujemy się takimi,
To dobrze, to dobrze, że Polak potrafi. Następna maszyna, cytrynkowa.
takie hobby. Mamy McLarena przebudowanego całkowicie na inną wersję, plus naszych sporo dodatków takich twórczych, można powiedzieć, czyli na wersję sześćset L T. E, trzeba by było przejść, zobaczyć, bo tam jest wiele smaczków i McLaren zawsze u mnie w sercu jest jak...
To może jeszcze potem.
Ma- McLaren w ogóle...
Kolejna biała maszyna to mi wygląda z daleka chyba Ferrari.
Ferrari, ale muszę powiedzieć panu o McLarenie dwa słowa, bo McLaren w moim sercu zawsze będzie numerem jeden, bo jak mamy Ferrari, Lamborghini, McLaren, to powiem panu, McLaren technologicznie przewyższa te modele i za cenę dostajemy dużo większą jakość technologiczną.
Ale Michał Sokołowski, który państwa do Łomży tam około dwóch, trzech tygodni temu zaprosił z naszego już naprawdę sporego instagramowego profilu Spotkar Łomża, to wybrałby Lamborghini.
Aha. Lamborghini, <laughs> bo nie ma, bo nie ma spaghetti, jak to się mówi.
Lamborghini,
Natomiast to wybrał...
ale pizzy też nie ma, tylko pizza.
No, to racja.
No i pizza oczywiście.
Natomiast Lamborghini wybiera najwięcej ludzi, tak, bo to jest taki, myślę, e, Sen nastolatków o Lamborghini zawsze.
Ci panowie to są z pańskiej ekipy z Lublina, umieją tym jeździć?
Generalnie są to ludzie w większości z Lublina, natomiast są to wolontariusze fundacji, którzy tutaj stale jakby z nami jeżdżą. Staramy się, żeby kierowcy byli stali, żeby jakby byli obyci z samochodami, żeby to nie, nie sprawiało niebezpieczeństwa na drodze, na zasadzie takiej potrafię sobie wyobrazić. Młody człowiek wsiada za kierownicę, no i chciałby się wyżyć, a ja nie chcę takich kierowców, żeby oni jeździli, więc staramy się tutaj, żeby fundacja miała stałych kierowców, którzy jeżdżą dojrzałych, już dokładnie, to jest dla nas najważniejsze.
Dojrzałych, opanowanych, doświadczonych i nie popisujących się na uliczkach naszego powiatowego, kameralnego, ale podobno ładnego miasteczka, również w oczach przybysza z Lublina.
Tak. A,
Proszę pana,
a jesteśmy podpuszczani cały czas, ale musi...
ale ja pana nie podpuszczam, bo wiem, o którą fundację chodzi.
Tak.
Chodzi o fundacja
Fun and drive dzieciom.
Fun and Drive. Fun to w angielsku zabawa, uśmiech, radość, laba, a drive to po prostu szalone wyścigi uliczne. Czy brał nie szalone, spokojne, powolutkie, kameralne, takie seniorskie trochę w klimacie, takie jeżdżenie, ale niekoniecznie po ulicach.
No już nie przesadzajmy, jeżdżę, jeżdżenie, jeżdżenie. Jeżdżenie.
Tamten czerwony samochodzik też zwraca uwagę prawdopodobnie, bo już łomżyniacy go widzieli na ulicach dzisiaj.
To jest Dodge Challenger Hellcat, czyli ikona amerykańskiej motoryzacji.
Też niezła maszyna.
Też osiemset koni, więc myślę, że mamy tutaj same auta, które mają blisko osiemset koni, bo każde z nich jest zmodyfikowane, Ferrari, McLaren tak samo.
Aha.
Mamy jeszcze Dodge'a Chargera, Hellcata, Red Eye też o...
Ale teraz go tu nie widzimy.
Jest tam, może kamera go nie obejmuje, natomiast też osiemset koni.
A jaki ma kolor?
Czarny, czarny, tak.
Czarny. No to może maszyna go widzi.
Mamy też B M W M dwa, które...
O, właśnie podjeżdża nowy supermodel B M W M dwa.
O, B M W, to jest B M W M dwa,
Proszę Państwa, to jest, no to jest chyba też obiekt westchnień niejednego fana motoryzacji.
również mocno zmodyfikowane. Można powiedzieć, że dla każdego fana motoryzacji coś mamy, czyli z każdego rynku staramy się, żeby te samochody były i na końcu stoi Mercedes A M G G T R, który dzisiaj nam, można powiedzieć, zastąpił Nissana G T R-a, który jest z japońskiego rynku. Obserwujący domagali się japońskiej motoryzacji, więc jest japońska.
Jakieś, no proszę. Bo tak patrzę, jakieś skromne Subaru, tam sobie srebrne przycupnęło, nie używacie go, zardzewiało czy co?
To, to nie jest Subaru, jest to Genesis i, i on jest tu trochę przypadkowo.
A to przepraszam. Jak to przypadkowo? Żona przyjechała w tajemnicy?
Generalnie, generalnie jest tak, że do nas można dołączyć z własnym samochodem również.
O!
Więc tak jak na przykład tutaj Charger jest z Łomży, on jakby dołączył do nas po prostu.
Czyli co, nasi czytelnicy jakby mieli porównywalne maszynki po powiedzmy dwieście trzysta tysięcy, a nawet pół miliona, to mogą tu przybyć i z panem się skontaktować?
Jeżeli jest to ciekawy model, nie, jakby nie ujmując nikomu, bo to nie chodzi o to, ciekawy model po prostu dla ludzi, którzy chcieliby się nim przejechać i jest szansa, że chcieliby się przejechać, jak najbardziej tak, tylko oczywiście przeprowadzamy rozmowę, żeby tutaj no, ta jazda, bezpieczeństwo, żeby było,
Tak, słyszałem, że to jest trochę drożej niż w łomżyńskich Halo Taxi czy Boltach, że podobno za samo trzaśnięcie drzwiami setka.
że przejazdy.
Czy to <laughs> prawda?
To nie jest tak, generalnie to jest tak, że ludzie wspierają fundację i ten, kto przekaże darowiznę, No to wtedy w podziękowaniu jest e, jazda. Natomiast no, chcemy, żeby od pewnej kwoty te darowizny były na jakimś poziomie, jeżeli są przekazywane, no to
Bo też Państwu zależy na tym, żeby to były godne pieniądze, dlatego że macie bardzo szczytny cel.
zależy nam...
W Polsce nie mamy dużo karetek kontenerowych neonatologicznych.
Karetki są, tak. Dokładnie, neonatologicznych zawsze brakuje, natomiast te karetki trzeba zrozumieć, że są bardzo drogie. I teraz
Ile może kosztować taka karetka?
karetka neonatologiczna, na przykład pierwsza, która została tutaj zakupiona przez Fundację Fun and Drive, z tego co pamiętam jest to blisko dwa miliony złotych i to zaokrąglam teraz oczywiście. Karetka sama w sobie około miliona złotych, wyposażenie kosztowało kolejne milion złotych. Oczywiście o tym można poczytać na stronach fundacji, ja te kwoty mniej więcej z pamięci.
No, ogólnie mówiąc, my w Łomży mamy bardzo dobrze funkcjonujący w szpitalu wojewódzkim oddział neonatologiczny.
Mhm.
Tam też jest pododdział wcześniaków. No i może taka karetka w Łomży mogłaby stacjonować, jak pan myśli?
Jeśli chodzi o fundację, to tutaj fundacja ma jakby cele statutowe i wiem, że oni muszą na województwa łódzkie również jakby to realizować.
No tak, bo oni są z Łodzi.
Natomiast tak, natomiast jeśli...
A pan jest z Lublina.
Ja jestem z Lublina, oczywiście, tak.
I to wszystko do nas z Lublina przyjechało?
E, można powiedzieć, że z tego co tu widzę, tak.
Czytelnicy mogą myśleć naiwnie, że te samochody po prostu w karnym szeregu jeden za drugim jechały z Lublina do Łomży.
No nie, tak nie jeżdżą.
Tak nie było.
No niestety tutaj samochody muszą jeździć na lawecie, bo każdy z tych samochodów ten przebieg jednak ma znaczenie. Musi on e, jakby na zasadzie wraz ze wzrostem przebiegu, no wartość samochodu może maleć. E, także my staramy się, żeby też te samochody były w miarę oszczędzane, ale żeby dawały emocje ludziom.
Proszę jednym zdaniem powiedzieć, skąd się pańska pasja zaczęła, bo słyszałem od pana, że jest pan mechatronikiem, bardzo wykształconym, a przy tym skromnym <laughs> człowiekiem i bardzo sympatycznym. Co mam nadzieję widać na ekranie.
Dzięk, dziękuję za, dziękuję za miłe słowa. Skąd się wzięła, jeśli chodzi o mo- motoryzację?
I szczere.
Od dziecka. No, ja, pierwsza myśl, która mi przychodzi, to mój pokój pełen plakatów e, samochodów. Więc generalnie
I były tam też te marki na plakatach?
Lamborghini do dzisiaj pamiętam, Diablo fioletowe.
To ile ta pasja pańska trwa? Tak z ćwierć wieku?
No tak, tak, ćwierć wieku będzie trwało.
A w którymś momencie zaczyna się to, że pan zostaje kierowcą. Ile pan ma lat?
trzydzieści pięć. A widać czy nie widać? Wiek.
Nie, ale mi chodziło, że w którymś momencie został pan kierowcą.
A, że kierowcą w którym momencie? No od osiemnastego roku życia od razu prawo jazdy zrobiłem.
Tak. Rozumiem. Ale jak zrozumiałem, nie na takie fury pan się przesiadł.
No nie, no to wiadomo, wraz z rozwojem e, pojawiały się takie samochody, no i udało się spełnić jakieś marzenia, zasiąść za kierownicą takich samochodów i spróbować.
No nie każdy ma szczęście zasiąść za kierownicą tylu różnych aut, które są z najwyższej półki światowej i cho- jeśli chodzi o jakość i jeśli chodzi o szybkość. Miał pan jakieś tak zwane rekordy na tych maszynach?
Tak. E, jeśli chodzi o ściganie, to jest fajna anegdota, może ciekawa historia. Natomiast jeśli chodzi o ściganie się, Jakoś tak nie mam porywu do tego, żeby tak zwanie upalać na mieście, tak jak niektórzy gdzieś tam jeżdżą i...
Ale Kubica to nie na mieście, tylko na, na tych torach.
No na torze jeździłem oczywiście, natomiast nie, nie zawodowo, bo nigdy na to czasu nie miałem tyle.
I jakie tam się prędkości na tych torach osiąga?
To znaczy tak, no w życiu osiągnąłem ponad trzysta na godzinę, ale nie jest to dla mnie nic takiego...
Ponad trzysta na godzinę?
Tak, natomiast nie jest to nic Lamborghini i McLarenem i Ferrari też, ale
A jakim samochodem? Ach, rozumiem, rozumiem. I co człowiek czuje wtedy? Wiatr we włosach?
strach.
Strach?
Tak.
Dlaczego?
Powiem tak, no <laughs> jak pan zauważył, studiowałem, studiowałem gdzieś tam i może te studia pozwoliły mi wykształcić taki rozsądek. I dla mnie prędkość nie daje nic. To jest prędkość, to jest tylko cyfra. Mi daje przyspieszenie, to żeby jednak poczuć to wgniatanie w fotel. A cyfra, cyfra po prostu to jest strach i myślę o tym, co się może wydarzyć, tak? Więc, więc no,
No co może się wydarzyć? Piękny, romantyczny wieczór z ukochaną.
nie no, wie pan, zdarzenie przy trzystu na godzinę to dobrze się nie może nie zakończyć.
Rozumiem, lepiej o takich romantycznych chwilach nie myśleć, tylko się skupić na jeździe.
Zawsze o takich myślę, ale chyba to wynika z tego, że jako że projektowałem przez wiele lat maszyny, zawsze musiałem przewidywać, co się może wydarzyć, komu palca utnie.
Maszyny to znaczy inne maszyny.
Maszyny, tak. No jakby w dziale motoryzacyjnym akurat w Automotive i tam zawsze musiałem przewidywać, w której pracowałem, a to nie ma...
Jak się ta firma nazywała? Photomotive?
Nie, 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 branża automotive, czyli w bran...
A, Automotive, okej.
Tak, automotive.
No to pewnie, ja wiem, no wymyślam Rolls-Royce, Bentley,
Nie, no pewnie nie mogę mówić o markach, ale... O...
General Motors.
Nie, no ale na pewno pan ma styczność, bo to są duże marki takie znane.
To duże, tanie marki.
No tanie nie są.
Rozumiem, znowu jesteśmy przy pieniądzach, o których miało nie być rozmowy.
Lamborghini... Znaczy to ja pracowałem jako projektant, natomiast na przykład Lamborghini używa ich w samochodzie u siebie też, jakby ich części, można powiedzieć.
Ma pan jako Polak satysfakcję, że coś mojego jeździ po świecie i to w ekskluzywnym towarzystwie?
Miałem, kie... Miałem kiedyś satysfakcję z tego bardzo, czułem się jakby, jak, jak projektowałem, <clears throat> to czułem się spełniony, że faktycznie to gdzieś działa. Dzisiaj już o tym nie myślę. Dzisiaj bardziej myślę o samochodach, że, że każde z tych samochodów, które tu jest, albo większość z nich rozbierałem, przerabiałem, budowałem.
Rozumiem.
To mi sprawia satysfakcję, że potem te samochody mogą jeździć.
A teraz dzięki tym przejażdżkom też spełniacie cel bardzo ważny, charytatywny.
To jest w ogóle, to jest w ogóle świetna inicjatywa, do której sam dołączyłem w dwudziestym trzecim roku bodajże.
Tak.
Spodobała mi się kwestia tego, że ona łączy tą motoryzację i, i pomaganie. Więc dla mnie bardzo ważne jest, żeby fundacja realizowała swoje cele. E, bo zaznaczam, ja nie jestem jakby fundatorem, ja nie jestem właścicielem fundacji.
To ten pan z Łodzi, pan Bonar, tak?
Tak, ja, ja jestem wolontariuszem, ja po prostu tutaj...
Nie pamiętam imienia, ale Bonar się nazywa. Drogi panie, a czy panu coś jazda takim ekskluzywnym, luksusowym, szybkim samochodem, który zna pan od A do Z, od zewnątrz do środka, to daje jakiś rodzaj emocji, satysfakcji, przeżyć, oprócz tego strachu przy trzysta ponad?
Tomasz, Tomasz. E, oczywiście daje mi Spełnienie i zadowolenie, że to jedzie i daje emocje, w ogóle daje mi satysfakcję, że daje emocje innym ludziom, że to się podoba, że spełniają swoje marzenia, ale to się łączy z tym, co panu powiedziałem, że nie jeżdżę po torze, czy też nie lubię tak zwanego upalania tymi samochodami.
Upalania?
To, to jest tak zwane upalanie tak zwane, czyli większość jakby, jeżeli młodzi ludzie nas oglądają, to oni to zrozumieją.
Na czym to polega? Co to jest?
Chodzi o wariactwo tymi samochodami, czyli męczenie i, i mocne i tak dalej. Dlaczego? Bo wiem, ile kosztowało mnie pracy zrobienie tych samochodów. A jak się coś zepsuje, <laughs> to wiem, ile znowu to będzie mnie kosztowało pracy, żeby to naprawić.
No ale na tym ten biznes polega. Ktoś zepsuł, ktoś naprawił, ten zarobił, ten wydał.
Tak, tylko, tylko świadomość tego ma ten człowiek, który nad tym spędził setki godzin, żeby to powstało.
Ja wiem, u pana jest więcej świadomości i szacunku.
Tak, to jest zupełnie inny szacunek, nie? Bo inaczej to wsiąść do samochodu i...
Tak jest.
A, no samochód.
Proszę pana, wie pan, ja ci kogo spotkałem? Miłośnika motoryzacji, który ze swoim przyjacielem przyszedł i tak sobie obserwowali was z daleka, nie wiedzieli, że będziemy mieli wywiad. Mhm. I mówi do mnie, proszę pana, ja dziękuję panu za to, że pan istnieje, że pan działa, że pan, no jest. Ja mówię, ale jaki ma pan z tego pożytek? Wielki. Bo jak otwieram portal cztery łomża kropka p l, to nie czytam tytułu ani nagłówka, ani w to w środku, tylko sprawdzam, kto napisał i dopiero wtedy zabieram się do lektury. A ja mówię, a jak ja na przykład tego nie napisałem, to się nie zabieram do lektury.
Okej. No i...
Ja wie pan, z czego byłem dzisiaj najbardziej zadowolony? Z tego, że około dwunastej szedłem sobie Starym Rynkiem, nie wiedząc o imprezie, i spotkałem Michała Sokołowskiego, który do mnie podszedł, przywitał się i powiedział mi o tym swoim e, pomyśle na instagramowy profil Spot Car Łomża.
Tak.
No ale proszę pana, on ma tam pięć tysięcy sześćset, nie, pięć tysięcy pięćset, sześćset sześćdziesiąt ileś osób.
Mhm.
O trzynastej czterdzieści miał sześćdziesiąt sześć, a pan to ma sześćdziesiąt kilka tysięcy. I dlaczego pan jest czuczi w ogóle? Przecież to co jest, o co tu chodzi?
No, tak się zdarzyło, że tam parę osób mnie jakby obserwuje, chociaż w social mediach,
Parę dziesiąt tysięcy, jak nie setki.
no w social mediach jakby nie do końca chyba lubię się dzielić tym wszystkim, ale może to nie, nie wynika, czy lubię, czy nie lubię. Brakuje mi na to czasu. Mam mnóstwo materiałów zebranych właśnie z budowy na przykład takich samochodów. One leżą na dysku. Chciałbym mieć je czas zmontować i jakby powrócić z kanałem na YouTubie, żeby no pokazać budowę tych supercarów. Jest to jakby, wydaje mi się, chyba coś ciekawego. Nie wiem, czy by ktoś to oglądał. No a...
<laughs> Nie wiem, ja dzisiaj spotkałem kilku ludzi, których zaprosiłem do mojego tekstu w portalu cztery łomża kropka p l pod tytułem, że sportowe auta. O, że czuczi ze sportowymi autami yy, gości w Łomży, bo pan będzie dzisiaj i jutro, a podobno w niedzielę w Ostrołęce.
Mhm. Jutro w niedzielę w Ostrołęce, tak.
Super. No więc wtedy okazało się, że spotykałem jednego chłopaka, technik, mechanik, chociaż elektryka, drugi mechatronik, jak pan.
Okej.
Także tutaj to, to środowisko techniczne się kręci, my może nie wiemy, który inżynier, który po Politechnice, ale mają no, oko na te maszyny i te urządzenia, które są ukryte pod piękną karoserią.
No. Aha. Wydaje mi się, że te samochody zawsze gdzieś tam zwracają na siebie uwagę i właśnie jakby to pięknie wpasowuje się w tą inicjatywę.
Proszę pana, a czy można by było powiedzieć, że kiedy pan się taką maszyną porusza po mniejszym czy większym mieście, to są jakieś reakcje innych kierowców na to, albo widzów, <laughs> przechodniów, kobiet?
Powiem tak, wiele osób myśli, że jakby te reakcje są złe, na zasadzie, że ktoś tam widząc taki samochód nie chce nas puścić albo coś, bo widzi, że jedzie taki o i taki i taki.
To trąbią wtedy?
No nie, powiem tak, ja się spotkałem, ja się spotkałem tylko z dobrymi reakcjami, przynajmniej dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest dobrych reakcji.
Gwiżdżą?
Zawsze jesteśmy przepuszczani, wpuszczani, bo ktoś tam chce też zobaczyć. No, jeśli chodzi o przechodniów, no to często słyszymy daj mu, czyli to znaczy, żeby przegazować. Natomiast no, jakbym miał zliczyć, to są setki razy dziennie, jak jeździmy, to właśnie daj mu. To ludzie reagują bardzo pozytywnie.
A czy może pan nam jako znawca wnętrza tych samochodów powiedzieć, który z nich, teraz białe Ferrari za panem podjeżdża, który z nich ma największą pojemność silnika, który ma największą moc i największy moment obrotowy? Bo to wiem, że moich czytelników interesowało, gdy z nimi rozmawiałem wcześniej.
Okej, jeśli chodzi o silnik, no to mamy amerykańską motoryzację, czyli mamy Dodge'a Challengera i Chargera, to są takie same silniki sześć dwa, ale mają kompresor, przy czym mamy tu Hellcata, tam kompresor jest o pojemności dwa cztery, czyli tak dla wyobraźni można było sobie połączyć sześć dwa plus dwa cztery, czyli mamy osiem sześć litra pojemności. Natomiast to jest takie bardzo spłaszczenie jakby tego, ale dla wyobraźni powiem w ten sposób. I mamy Dodge'a Chargera, też Hellcata, tylko w wersji Red Eye, więc tam już mamy kompresor o pojemności dwa przecinek siedem litra, o ile dobrze pamiętam, a silnik też sześć dwa, czyli jeszcze, jeszcze większą pojemność. No i trzeci taki można by było wymienić Lamborghini, które pojechało V dziesięć, czyli najwięcej cylindrów ze wszystkich ma właśnie Lamborghini V dziesięć, silnik pięć dwa, ale tak, dziesięć cylindrów.
Czyżby miał dziesięć cylindrów?
No i tu mamy też dołożony kompresor, ale nie pamiętam, ile on ma pojemności.
Proszę pana, taka maszyna na sto kilometrów to dużo spala benzyny?
No myślę, że nie znajdziemy tutaj auta, które pali poniżej dwudziestu litrów, niestety, niestety.
Czyli dwadzieścia litrów i więcej palą na setkę.
To jest minimum, to jest minimum.
A ile sekund potrzebują na to, żeby się do tej setki rozpędzić?
No myślę, że Lamborghini tutaj z tych akurat jest najszybsze, poniżej dwóch i pół sekundy.
Czyli poniżej dwóch i pół sekund i już jestem sto metrów dalej.
No w zasadzie sto kilometrów na godzinę osiągamy, tak.
sto kilometrów na godzinę.
Trzeba by było przeliczyć to na sekundę i można policzyć odległość.
Rozumiem. Szanowny panie,
E, momencik, dobra, bo teraz tutaj na-, nagramy sobie.
proszę, poczęstuj się. Pan chciał poczęstować?
Nie, nie, bo to chodziło o to, żeby
Ale jest, ale jest to
No to To zaraz pan ci otworzy, tylko skończymy.
otworzyć.
Tutaj chłopiec y, przyszedł, żeby otworzyć paczkę ciasteczek.
Tak, tak.
Myślałem, że chce pana poczęstować jako gościa.
Chodziło tylko o tworzenie, a nie chciałem panu jakby psuć tutaj materiału, jeśli chodzi o...
Nie szkodzi, ja jestem dziennikarzem tak doświadczonym od ponad czterdziestu pięciu lat, że nawet lubię takie elementy, które bardzo ubarwiają moje teksty. Proszę pana, nie wszystkie samochody mają podnoszone do góry drzwi, prawda?
Nie, nie, no z tych tutaj to mamy tylko w McLarenie, natomiast często się spotykamy z tym, że dziecko na przykład podchodzi do Lamborghini i kojarzy się Lamborghini z drzwiami podnoszonymi, podnoszonymi do góry, a tu otwieramy drzwi na bok i czasem zdarza się, że jak to, a to tak, no kurczę, akurat Lamborghini Huracan ma drzwi do boku, Aventador ma do góry, czy też Revuelto teraz następca też ma do góry.
Niektóre samochody nawiązują trochę do stylu vintage. Takie jakby trochę, no nie wiem, sprzed pięćdziesięciu, stu lat.
Ale który? Ale który?
No ta B M W na przykład.
Nie no, chyba nie. Nie no. Ja nie widzę.
Czy nie? A ten zielony to jaką ma markę? Taki ciemny granat naturalny.
Ten tutaj?
Nie, nie, ja nie mówię o limonkowym, to Lamborghini i oni o cytrynkowym. Nie, jeszcze był taki zielony, ciemnozielony.
To stoi tam pierwszy, to jest Mercedes.
A i my tego Mercedesa nie widzimy po prostu. A ten Mercedes z kolei czym się wyróżnia?
To jest, można by, tak, bo to jest A M G G T R. Można powiedzieć o nim krótko, w jednym zdaniu. Jest to samochód, który przez wiele lat był safety carem w Formule jeden. I też miał rekord toru Nürburgring. Tam zresztą na spoilerze jest jego czas i też wiele lat jakby miał ten rekord.
Szanowny panie, chcia-, chcąc skończyć rozmowę, która miała trwać pięć dziesięć minut, spytam, yy, czy może o coś ważnego z pańskiej perspektywy nie spytałem?
Tak. No nie wiem, no mam nadzieję, że nie było za dużo o mnie, tylko jednak skup-, skupiamy się na tej inicjatywie tutaj. E, więc jeśli pan czuje tutaj, że trzeba zapytać jeszcze o inicjatywę, no to możemy o tym jeszcze tutaj jakieś...
Yy, ja czuję satysfakcję, że z panem porozmawiałem. Trzymam kciuki, żeby udało się panu zebrać na tę trzecią karetkę.
Dziękuję.
Już w ilu miejscowościach byliście
W tym roku? E, czy łącznie?
w tym roku?
Musiałem policzyć. Tu dwa, cztery... Myślę, że sześć, siedem miejscowości już było, a sezon się dopiero zaczął.
A zamierzacie do kiedy jeździć i ile macie w planie?
Chcemy być w każdy weekend w dwóch miejscowościach. No i chcielibyśmy tak jeździć, myślę, do końca października, może połowa listopada.
Rozumiem. Bardzo panu, bardzo panu dziękuję za to, że ma tyle pasji i umiejętności plastycznego, kulturalnego, też poprawnego po polsku opowiadania o tej pasji, bo wielu ludzi ma pasję, ale nie potrafi nawet oprócz, no nie powiem, kilku złych, złowrogich słów się o niej wypowiadać.
Parę weekendów na pewno nam wypadnie. To bardzo panu dziękuję.
A pan jest, może ma pan zmysł pedagogiczny, może pan chce być wykładowcą i innych kształcić do projektowania.
Może Na pewno lubię komuś poma- pomagać, na studiach sporo się zdarzało. No jestem też ojcem dwójki dzieci, więc jakby chyba to trochę się tak jakby nau- nauczyło, ale ja myślę tak, bo w sumie teraz mi tak przyszło do głowy. Jeśli ktoś by chciał gdzieś tam może poczytać, to udało mi się napisać dwie książki.
O!
Więc może zaproszę do przeczytania.
Ani słówkiem. Przez moment nie pomyślałem, że pan potrafi sam pisać. Że potrafi pan pięknie mówić, to tak, ale że pisać to nie.
I faktycznie jest to moim językiem napisane, w sensie udało mi się to napisać samemu, więc zapraszam na drodze,
Takim fajnym, gawędziarskim językiem.
na drodze motoryzacji i biznesu. Znajdziemy tam informacje, trochę historii, jak to się wszystko zaczęło, przez motoryzację i o biznesie, i później już kolejne części są tylko o biznesie. Tutaj takie... E,
To jest jedna książka, Na drodze motoryzacji i biznesu. To i tytuł, tak?
Tak, i mamy volume pierwszy, volume drugi, niedługo wyjdzie volume trzeci.
O panie.
Pierwszy mamy trochę historii, tak jak powiedziałem, jak to się zaczęło, trochę o motoryzacji i taki wstęp biznesowy, mamy takie słowo biznesowe, ja to nazywam, motywacyjnie dla młodych ludzi, żeby zadziałać, bo wielu zawsze przychodzi i pyta się, a co zrobić, żeby zarobić? To nie jest tak.
Taksówkarzem zostać, kierowcą tira.
Zaro- zarobić można na wielu rzeczach, ale trzeba myśleć o tym, jak, znaczy przede wszystkim wybierając, co się robi, trzeba mieć odpowiednie myślenie. O skalowaniu, to są ważne rzeczy i staram się w tych książkach pokazywać, że tak naprawdę na prostych rzeczach można, ale trzeba mieć odpowiedni charakter. Więc mentalnie staram się przekazać te wiadomości i ta druga część już jest mocno tylko i wyłącznie o kwestiach biznesowych.
Jeśli pan pozwoli, no wrócę do pytania, które gdzieś tam niby pojawiło się, a potem umknęło. Skąd ten czuczi?
Czuczi, tak? Eee...
Mój czytelnik od razu będzie szukał, kim jest czuczi, co to za czuczi.
Powiem tak, to jest całkowity przypadek. Na zasadzie takiej, że jak miałem z lat siedem osiem, to sąsiadki <laughs> mnie tak nazwały. I tak, tak jakby, no nie ma to żadnego związku.
A ktoś panu pewnie powiedział o tym, że Hanka Bielicka nas słucha.
<laughs> No nie, nie, nie wiem.
Tam na tej ławeczce, nasza najsłynniejsza aktorka.
A! To przepraszam, że nie znam historii, ale tak dynamicznie u nas się to co chwilę jesteśmy w innym miejscu, że nie jestem w stanie fizycznie się dowiedzieć o każdym miejscu, ale tak jak powiedziałem, przejeździłem parę ulica, trochę ulicami i jest pięknie.
To panu jeszcze powiem, że kamieniczki za panem powstawały w latach czterdziestych, pięćdziesiątych, bo Łomża była spalona, zrujnowana. Ratusz na początku dziewiętnastego wieku, ta część po lewej.
Mhm.
Jeszcze w siedemdziesiątych latach powstała ta z herbem, jeleń.
Okej.
O, pan tego mógł nie wiedzieć, że Łomża ma jelenia w herbie.
No nie.
To być może ten jeleń uratował króla Jagiełłę podczas walk tutaj, polowań. A hala jest niespełna stuletnia, natomiast fontanna przed panem jest bardzo młodziutka.
To wiem. To wiem.
Ile ma lat?
<laughs> Nie wiem, czy ma nawet dwa lata.
Ha,
Bo patrzyłem na mapach, jak układałem tutaj trasy, jak to będzie i widziałem, że jej już nie ma, więc chyba około dwóch lat ma. O ile, albo nawet mniej.
tak jest. Jest młodziutka. Bardzo panu dziękujemy za przyjazd do Łomży. Trzymamy kciuki za powodzenie akcji. Pozdrawiamy społeczników, wolontariuszy z fundacji, bo tu dużo osób po prostu przyjechało z państwem, żeby inne atrakcje obsługiwać.
Bardzo dziękuję. Dziękuję za dobre słowo. Żeby pomóc. Mam nadzieję, że długo pozostanie tak jak jest, czyli ludzie tu bardzo dobrze się bawią, jest fajna atmosfera i to jest najważniejsze.
No i przede wszystkim maszyny z pańskiej kolekcji i żony podobno.
Znaczy tak, no samochody są różnych osób i różnych firm.
Ale czy ona też ma taką pasję?
Moja żona, no chyba dlatego tu też przyjeżdża. Natomiast, tak jak wspomniałem, samochody są różnych osób, różnych firm. My jakby zajmujemy się pozyskiwaniem, żeby te samochody tutaj były i jeździły. Nam też się udało jakiś fajny samochód mieć.
A małym Fiatem kiedyś pan jeździł?
Jeździłem.
A dużym Fiatem?
Chyba też, ale to jeździłem.
A Polonezem? No to życzymy wobec tego panu
A pierwszy mój samochód to Golf, bo dużo osób pyta.